Szanowni Państwo, ja również chciałem trochę w roli gospodarza Państwa powitać, bo to też nasza jednostka, obiekt, w którym się znajdujemy. Mam nadzieję, że w następnych latach no, na stałe jeszcze rozszerzymy tą naszą współpracę przy organizowaniu Państwa konferencji, bardzo ważnej konferencji dla Małopolski, a zwłaszcza dla Tarnowa. Proszę Państwa, przyszło nam żyć w bardzo takich trudnych czasach. Dzisiaj, kiedy my mówimy o pokoju, wydaje nam się, że te sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat spokoju w Polsce, że możemy dzisiaj mówić w sposób już trwały, że, że żyjemy na bezpiecznym kontynencie. Ale kiedy patrzymy chociażby na te nieodległe lata, nie tylko na dzisiaj na Ukrainę, ale kiedy patrzymy chociażby na Bośnię Hercegowinę, gdzie w dalszym ciągu wydobywane są zwłoki ofiar, ofiar mordu, dlatego że ktoś był innej wiary, ktoś miał inną kulturę, ktoś miał inną filozofię własnego życia i za to musiał zginąć. Pani profesor tutaj mówiła chociażby o protestowaniu przeciwko zbrojeniu. No, no właśnie to jest pytanie, prawda, retoryczne, bo kiedy patrzymy dzisiaj na wschodnią granicę, gdzie właśnie Ukraińcy się rozbroili i że kiedy ma się w pobliżu takich sąsiadów, jakich się ma, a pewnie oni pozostaną w dalszym ciągu, no jest też pytanie właśnie o jak dzisiaj zabezpieczyć pokój w Europie, po-, zabezpieczyć pokój w świecie. Szanowni Państwo, to jest bardzo ważne wyzwanie, to jest przede wszystkim e, oczywiście wspaniała intencja, to jest również moja filozofia. Budowanie pokoju nie polega tylko dzisiaj na tym, że nie ma działań wojennych, ale budowanie pokoju właśnie to jest pewien proces naszej psychiki, to jest przede wszystkim proces w naszym sercu, poprzez budowanie właśnie tolerancji, większego zaufania, poprzez większą integrację, tą integrację społeczną, tą integrację kulturową, ale też kiedy patrzymy na dzisiejszą Europę, na dzisiejszy świat, na procesy demograficzne, przede wszystkim jak patrzymy na migrację, no to zauważamy chociażby jak patrzymy na dzisiejsze Niemcy, które przez tyle lat też żyją w pokoju i też często czy Francuzi są pokazywane jako przykład takiej tolerancji, no to pamiętamy sprzed kilku lat chociażby stosunek władz państwa Francji do mniejszości romskiej, czy kiedy patrzymy dzisiaj w ostatnich tych latach po tych wydarzeniach w Paryżu, że w Niemczech powstała taka organizacja Pegida, gdzie przez dwa miesiące w wielu miastach dużych jak Drezno, jak właśnie Lipsk, jak Monachium, jak Norymbergia, że tam nawet dziesięć tysięcy mieszkańców, mieszkańców uczestniczyło w protestach przeciwko islamizacji Zachodu. Że oczywiście to wywołało z drugiej strony drugie protesty czy kontrmanifestacje, które organizowały wspólnie administracja rządowa, ale również i Różne wyznania, i muzułmanie, i protestanci, i katolicy, którzy właśnie nawołują do większej tolerancji, do większego zaufania, do próby jednak trochę innego poukładania tych relacji sąsiedzkich, relacji związanych właśnie z planowaniem dalszego życia właśnie w tych środowiskach. Więc widzimy, że te ostatnie lata w kontekście przede wszystkim pokoju, tolerancji to są bardzo trudne czasy, o wiele trudniejsze. Myślę, że to też ta trudność polega na tym, że jeszcze te trzydzieści lat temu świat był podzielony na tak naprawdę dwa bloki, na takich dwa, dwóch globalnych graczy, że to był Zachód i to był blok wschodni. A kiedy patrzymy dzisiaj na świat, to on jest co najmniej podzielony na takich czterech globalnych graczy, że mamy Stany Zjednoczone ze swoimi imperiami, że mamy z drugiej strony Rosję, która ma już tablicę Mendelejewa i wiele technologii, których mogą korzystać już z tych złóż, z tych wartości. Widzimy, że wielu krajom grają na nosie, wielu takim też globalnym graczom, ale że też mamy nowego gracza Indochiny, gdzie jest jedna trzecia populacji świata, żyje praktycznie w dwóch państwach i dzisiaj, kiedy również patrzymy na koszty produkcji, dzisiaj mówimy z jednej strony o przestrzeganiu prawa człowieka, a z drugiej strony widzimy, że wiele organizacji, społeczeństw protestuje przeciwko łamaniu praw człowieka, przeciwko przede wszystkim jakości życia, tego życia społecznego właśnie tam w Indochinach, ale wszyscy tam lokują swój biznes i te firmy globalne właśnie tam mają zlokalizowane swoje siedziby i tam prowadzą tą działalność gospodarczą. I mamy wreszcie czwarto jak gdyby tego globalnego gracza, to jest Unia Europejska, ale oczywiście, która ma szansę odgrywania kluczowej roli, ale pod warunkiem, że będzie to jedna wspólnota europejska, która w taki sposób będzie konkurować z pozostałymi graczami. I dzisiaj z pewnością, mówiąc te słowa, może się tutaj jawić takie pytanie, czy tak naprawdę, no jak to jest, przecież Amerykanie to są nasi przyjaciele, czy wiele innych tych globalnych graczy też mamy bardzo dobre relacje. Myślę, że też trochę takim odpowiedzią na tak postawione pytanie jest to, co się działo w ubiegłym roku, tak, że tam czterdzieści głów państw było podsłuchiwanych przez Stany Zjednoczone, łącznie z kanclerz Angelą Merkel, łącznie z papieżem Benedyktem szesnastym w ramach programu zwalczania terroryzmu. Więc tu nie chodzi o terroryzm, zwalczanie terroryzmu, bo z pewnością tych osób trzeba byłoby w zupełnie innym środowisku podsłuchiwać, ale widzimy przede wszystkim, to jest wywiad gospodarczy, że to jest przede wszystkim próba rywalizacji pomiędzy tymi wielkimi globalnymi graczami. Dlatego, szanowni Państwo, myślę, że ta dyskusja, czy dzisiejsze te wszystkie referaty, wystąpienia, potem monografia, która się na podstawie tego ukaże, będzie dawała wskazówki w dzisiejszym czasie dla tych wszystkich zagubionych Polakach czy, czy naukowcach, którzy podążają w jakimś tam kierunku własną drogą związaną z budowaniem tego pokoju, ale również, żeby przeanalizować, właśnie analizować te wszystkie niebezpieczeństwa, które są w dzisiejszym świecie. Ich jest po prostu bardzo dużo, jest ich o wiele więcej, niżeli nawet nam by się wydawało. W związku z tym życzę, dziękuję przede wszystkim za zorganizowanie tej konferencji, za Państwa udział, za przyjazd tutaj do pięknego Tarnowa. Ja pracuję tylko w Krakowie w Urzędzie Marszałkowskim jako wicemarszałek, a mieszkam tutaj też pod Tarnowem, kilka kilometrów właśnie od Tarnowa, dlatego jako mieszkaniec tego subregionu bardzo się cieszę i życzę Państwu i miłego pobytu, i powrotu potem w przyszłości do pięknego Tarnowa czy do pięknych okolic i oczywiście wielu wspaniałych konkluzji, wniosków z tej dzisiejszej konferencji. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.